Dzień dobry, Marlena Siok. Oglądacie Państwo program Mazowsze Wiadomości z regionu. Sprawdźmy, co w tym odcinku.
Ośrodek radioterapii w Płocku coraz bliżej. Umowa podpisana. Szykują się na czwartą falę, czyli o nowoczesnej fabryce tlenu w stołecznym Meditransie. Galeria Ostrołęka i klasztor do remontu. Pomogą unijne środki. Bohater dnia codziennego, druh Dominik Piekarski strażakiem miesiąca sierpnia. Akcja Seniorze bądź bezpieczny na drodze ruszyła.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, a wiele na to wskazuje, w 2023 roku mieszkańcy Płocka, którzy wymagają leczenia onkologicznego, nie będą musieli jeździć już do Warszawy czy Bydgoszczy. Na terenie Szpitala Wojewódzkiego powstanie nowoczesny ośrodek radioterapii. Pomogą władze Mazowsza.
Starania trwały ponad 8 lat. Wreszcie jednak mówić można o sukcesie. Na terenie Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku powstanie nowoczesny ośrodek radioterapii. Korzystać z niego będą pacjenci nie tylko z Płocka i okolicznych powiatów, ale też z innych regionów północnego Mazowsza, a także mieszkańcy sąsiednich województw. Umowa na zaprojektowanie i wybudowanie ośrodka właśnie została podpisana.
Jest to inwestycja, która od wielu lat jest oczekiwana tutaj w Płocku. Chcemy, żeby ten zakład radioterapii był nieco większym takim centrum onkologii, żeby wszyscy ci, co potrzebują pomocy medycznej w zakresie onkologii, w tym budynku pozyskali. A więc będą tam poradnie specjalistyczne, różne pracownie, żeby to wszystko było w jednym miejscu.
Samorząd województwa mazowieckiego zdecydował o przeznaczeniu na ten cel 80 milionów złotych.
Dzięki takiemu ośrodkowi będziemy mogli leczyć i najpierw diagnozować ludzi, a później leczyć nie tylko na przykład operacyjnie, ale też leczyć chemioterapią, a kończyć leczenie czy kontynuować leczenie poprzez napromieniowanie.
Nowoczesny ośrodek radioterapii zostanie wybudowany w sąsiedztwie oddziału obserwacyjno-zakaźnego. Budynek będzie miał 3 kondygnacje naziemne. Na pierwszym piętrze zaplanowano oddział chemioterapii dziennej, na drugim onkologiczny oraz łóżkowy radioterapii. Na parterze ulokowane będą pracownia tomografu komputerowego, rezonansu magnetycznego i medycyny nuklearnej. Dodatkowo ośrodek składać się będzie z pracowni brachyterapii oraz teleradioterapii wyposażonej w 2 akceleratory, czyli urządzenia wytwarzające promieniowanie stosowane w terapii onkologicznej. Budowa ośrodka potrwać ma 2 lata.
Żeby inwestycja powstała, potrzebny jest dialog, Czyli rozmowy, potem współpraca, podpisanie tych umów, a na końcu realizacja inwestycji, czyli inwestycja, która powstaje.
Wartość podpisanej umowy na roboty budowlane i podstawowe wyposażenie niemedyczne to ponad 63 miliony złotych. W kolejnym etapie szpital planuje wyłaniać dostawców wyposażenia medycznego dla ośrodka radioterapii.
Czwarta fala koronawirusa COVID-19 przetacza się przez Europę. Na zachodzie, gdzie wskaźnik zaszczepionych jest najwyższy, ludzie chorują, ale nie umierają w takiej skali jak na początku pandemii. Mniej optymistyczna jest sytuacja we wschodniej Europie i niestety także w Polsce, gdzie skala i tempo zakażeń zaczyna wyprzedzać wszelkie prognozy. Jest coraz więcej hospitalizacji, a to oznacza, że lawinowo rośnie też zapotrzebowanie na tlen medyczny, którego już raz brakowało również w Polsce. Stołeczne pogotowie ratunkowe nie czekało na ziszczenie się czarnych scenariuszy i uruchomiło właśnie profesjonalną fabrykę tlenu. To pierwsza taka fabryka przy stacji pogotowia ratunkowego w Polsce. Jak ona działa, pokaże Państwu Piotr Owczarski.
Te urządzenia zapewniają niezależność i zapewniają bezpieczeństwo warszawskiemu pogotowiu ratunkowemu. Teraz powiemy Państwu, jak działa taka mała fabryczka tlenu i jakie potrafi zdziałać cuda.
Urządzenie działa w ten sposób, że pobiera sprężone powietrze, które jest zasysane przez sprężarkę, zwykłe powietrze atmosferyczne. Powietrze po uzdatnieniu trafia do specjalnego filtra, który właśnie nazywa się generator tlenu. On odfiltrowuje azot i zostawia tlen w stężeniu między 90 a 96%. Urządzenie wytwarza 0,4 m3 tlenu na godzinę o ciśnieniu 5 barów, czyli mniej więcej jedna duża butla, prawie jedna duża butla w ciągu godziny jest w stanie wyprodukować to urządzenie.
Przy obecnym stanie, biorąc pod uwagę całą tą taśmę, którą posiadamy, przy pełnym załadowaniu, czyli 20 butli 2-kilogramowych plus 30 butli 10-kilogramowych, jesteśmy w stanie te butle nabić w przeciągu około 15-16 godzin w skali doby. Jest to proces w pełni zautomatyzowany. Po załączeniu agregatu, który nabija tlen, nie wymaga żadnej obsługi do zakończenia produkcji tlenu, czyli nabicia wszystkich 50 butli tlenowych.
Tlen jest jednym z podstawowych narzędzi w naszej codziennej pracy w karetce, dlatego też cieszy nas, że będziemy mieć do niego ciągły dostęp, zwłaszcza podczas czwartej fali, gdzie odgrywa on kluczową rolę, ale także w innych chorobach, jak na przykład u dzieci przy stosowaniu nebulizacji, w zapaleniu krtani. W szczycie trzeciej fali niejednokrotnie zdarzało się tak, że tego tlenu brakowało nie tylko w Polsce, nie tylko u nas w Warszawie, także w innych krajach jak Niemcy czy Indie.
Duże fabryki nie były w stanie wyprodukować wystarczającej ilości tlenu, nie mówiąc już o tym, że były braki w butlach, Brak możliwości dowiezienia tego tlenu również, bo za mało samochodów było w Polsce, bo nikt nie przewidywał, że będzie takie zapotrzebowanie. Więc takie urządzenie daje po prostu pełną niezależność.
Jest odważny i bez względu na okoliczności gotowy udzielić drugiemu człowiekowi pomocy. Druh Dominik Piekarski z Ochotniczej Straży Pożarnej w Suchej. Strażak był świadkiem wypadku drogowego. Bez cienia wątpliwości, nie tracąc ani chwili, przystąpił do akcji. Za swoją bohaterską postawę został nagrodzony tytułem Strażaka Miesiąca. Poznajcie Państwo tego wyjątkowego druha.
Ja od samego początku śmieję się z tego, że nie popełniłem żadnego czynu bohaterskiego, ani nie jestem bohaterem, bo działałem tak, jak mi mówi sumienie, jak mówi rota ślubowania.
Jednak czy każdego z nas stać byłoby na tyle odwagi, by ocalić życie innych? Był środek sierpnia. Druh Dominik Piekarski z Ochotniczej Straży Pożarnej w Suchej jechał do pracy z Białobrzegów do Radomia. Na drodze krajowej S7 w miejscowości Kamień był świadkiem niebezpiecznego zdarzenia.
Samochód, który jechał przede mną, nagle zjechał do przybocznego rowu, dachował, skosił znak drogowy i zatrzymał się daleko od szosy.
Druh Dominik Piekarski natychmiast przystąpił do akcji ratowniczej.
Zadziałał impuls, tak? Noga na hamulcu, szybko do poszkodowanych, zwłaszcza że sytuacja była dosyć dramatyczna, bo samochód zaczął wydobywać się dym. W związku z tym bardzo nas gonił czas, a samochód znajdował się na dachu, w związku z tym to była utrudniona sytuacja.
Strażak zabezpieczył miejsce zdarzenia, poprosił świadków zdarzenia o powiadomienie odpowiednich służb, a sam przystąpił do akcji. Uwolnił szybko poszkodowanych z pojazdu i udzielił im pomocy. Oprócz tego do czasu przyjazdu służb ratunkowych sprawnie koordynował akcję, dbając nie tylko o bezpieczeństwo poszkodowanych, ale również gapiów.
Cała sytuacja zakończyła się w ten sposób, że na szczęście tym dwóm poszkodowanym nic poważnego się nie stało. Zostali zabrani przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala, ale z tego co wiem, wszystko z nimi jest już w porządku.
Za swoją pełną odwagi postawę druh Dominik Piekarski otrzymał tytuł Strażaka miesiąca sierpnia.
Jest to oczywiście olbrzymia duma. Po to się szkolimy jako ratownicy, jako ochotnicy, żeby właśnie w takich sytuacjach stanąć na wysokości zadania.
Nagroda ta to nie tylko forma docenienia tych, którzy nie boją się bez względu na okoliczności udzielić niezbędnej pomocy, ale też wskazanie właściwych zachowań i zachęcenie innych do przełamywania strachu i szybkiego reagowania.
XVII-wieczny zespół poklasztorny Ojców Bernardynów oraz zabytkową galerię w Ostrołęce czekają duże zmiany. Budynki przejdą kompleksową modernizację, a pomogą w tym środki unijne.
Zespół klasztorny Bernardynów, w skład którego wchodzi barokowy kościół pod wezwaniem świętego Antoniego Padewskiego, budynek poklasztorny z wirydarzem oraz dziedziniec otoczony krużgankami, tak zwana Kalwaria. To najbardziej okazały obiekt zabytkowy w Ostrołęce, pochodzący z XVII wieku, nazywany perłą północnego Mazowsza. 14 marca 1989 roku w klasztorze doszło do pożaru. Całkowitemu zniszczeniu uległy główny ołtarz, chór, organy, znaczna część XVIII-wiecznego wyposażenia oraz wartościowe freski i portret fundatora kościoła Tomasza Gocłowskiego.
Po tym pożarze trwają prace, żeby przywrócić stan przed pożarem.
Wnętrze kościoła udało się zrekonstruować i doprowadzić do pierwotnego stanu w ciągu kilku lat. Inaczej było z więźbą dachową czy wartościowymi malowidłami.
Ona była wypalona, nie zremontowana do końca, brakowało niektórych części.
Jednak już niebawem braki te zostaną uzupełnione. Zespół poklasztorny czeka remont zabytkowej więźby dachowej. Wymieniony zostanie również dach. Odrestaurowane zostaną także malowidła cyklu dekorującego krużganki. Przywrócona zostanie architektoniczna barokowa malatura na ścianach i sklepieniach oraz w kruchcie kościoła. Ponadto wymieniona zostanie stolarka okienna wraz z naprawą gzymsów. Oprócz tego w budynkach pojawi się instalacja fotowoltaiczna. Pomoże wsparcie samorządu województwa mazowieckiego.
Myślę, że dzięki temu obiekt ten zostanie ochroniony i będzie służył jeszcze przez wiele, wiele lat zwiedzającym i nam wszystkim.
To jednak nie koniec zmian, które już niebawem będzie można zaobserwować w Ostrołęce. Kompleksową renowację przejdzie także historyczny obiekt galerii.
Obecnie jest w stanie fatalnym, on nie był remontowany naprawdę 15 czy 20 lat, już nie mówimy o takich standardowych rzeczach, jak przeciekający dach czy zagrzybiałe ściany, ale po prostu nie, on będzie to całkowicie odnowiony budynek, który będzie dumą Ostrołęki.
W tej chwili galeria mieści się wyłącznie na parterze. Remont budynku pozwoli na zaadaptowanie piętra oraz poddasza, dzięki czemu galeria będzie mogła zaprezentować pracę jeszcze większej liczby artystów. Całkowita wartość inwestycji to blisko 4 miliony złotych, z czego prawie milion to środki pochodzące z Unii Europejskiej.
To też jest bardzo ciekawy obiekt, dlatego też wszystkich ostrołęczan po to, żeby sobie przypomnieli, a wszystkich gości po to, żeby pamiętali, że takie ważne obiekty są w Ostrołęce, obiekty zabytkowe, żeby mogli to zobaczyć, zwiedzić, żeby posmakować tego kawałka historii, która jest za nami.
W sumie decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego projekty otrzymały blisko 2 miliony unijnego wsparcia.
Z każdym rokiem na drogach przybywa seniorów, zarówno kierujących pojazdami, rowerzystów oraz pieszych. W trosce o ich bezpieczeństwo rusza akcja Seniorze, bądź bezpieczny na drodze.
Jakimi kierowcami są seniorzy, czy jakich błędów na drodze powinni unikać? Między innymi te tematy będą poruszane podczas cyklu spotkań kierowanych do seniorów z subregionu radomskiego. Będą prowadzić je policjanci, którzy przypomną o obowiązujących przepisach ruchu drogowego, a także o podstawowych zasadach bezpieczeństwa.
Przede wszystkim właściwie się ubierając, stosując się do przepisów ruchu drogowego, nie przekraczając jezdni tam, gdzie nam jest najkrócej, tam, gdzie jest nam najbliżej, tylko w miejscach bezpiecznych, przejściach dla pieszych. To wszystko chroni nas bardziej bezpiecznymi i w ten sposób sami zadbamy i o siebie, i damy radość i innym uczestnikom ruchu.
Organizatorem akcji jest Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Radomiu, wspólnie z Wydziałem Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu oraz Mazowieckim Centrum Polityki Społecznej w Warszawie.
Mamy zaplanowany cykl spotkań z seniorami. Rozpoczynamy w Iłży, ale już mamy rozplanowany grafik do końca roku.
Na zakończenie spotkania każdy uczestnik otrzyma przygotowany przez WORD w Radomiu i MCPS w Warszawie pakiet seniora zawierający artykuły promujące bezpieczeństwo ruchu drogowego oraz akcesoria odblaskowe poprawiające widoczność na drodze.
Nasze działania od kilkunastu lat różnych akcji dla tych maluszków, a więc przedszkolaków, dla młodzieży szkolnej dają efekty w postaci ilości mniejszych zdarzeń takich drogowych. Dlatego bardzo to cenimy. Dzisiaj te akcje rozpoczynamy też z seniorami i cieszę się, że to będzie systematycznie realizowane w całej ziemi radomskiej.
Spotkania z seniorami będą powtarzane cyklicznie, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym. Kluby seniora czy instytucje i organizacje zajmujące się wspieraniem i aktywizacją seniorów mogą zgłaszać się do WORD w Radomiu w celu ustalenia terminu spotkania.
W tym odcinku to już wszystko, co przygotowaliśmy, a wkrótce zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu. Do zobaczenia.